To wydarzyło się, gdy byłam na studiach. Pewnego dnia przyjaciółka zaprosiła mnie do siebie na noc. Zamówiłyśmy jedzenie i dużo rozmawiałyśmy. W końcu poszłyśmy spać. Po jakimś czasie usłyszałam dziwny dźwięk przypominający bębny. Byłam mocno zaspana, więc po prostu cicho się zaśmiałam i poszłam dalej spać, myśląc, że coś mi się przesłyszało. Około miesiąc później spotkałyśmy się ponownie w kawiarni, niedaleko jej mieszkania. Hej, czy któryś z twoich sąsiadów nie gra przypadkiem na bębnach? Zażartowałam. Jak ostatnio u ciebie spałam, to słyszałam je w środku nocy. Wtedy moja przyjaciółka zbladła i spytała, czy naprawdę je słyszałam. Wyjęła telefon i zadzwoniła do swojej mamy. Hej, mamo, moja koleżanka też to słyszała. Co powinnam teraz zrobić? Zakłopotana zapytałam, o co chodzi. Twarz mojej przyjaciółki zalały łzy. Odkąd tam mieszkam, każdej nocy miewam paraliże senne. Trwa to już z pół roku, dłużej tak nie wytrzymam. Wyznała mi, że próbowała spać w hotelu, jednak nawet tam ją to dopada. Byłam zaskoczona, gdy mi o tym opowiedziała. Powiedziałam jej, żeby jak najszybciej spakowała swoje rzeczy i przeprowadziła się do mnie. Wtedy rozpłakała się jeszcze bardziej i powiedziała, że boi się sama wejść do tego mieszkania. Poprosiła mnie, abym z nią pojechała, więc wzięłyśmy taksówkę i ruszyłyśmy. Gdy tylko otworzyłam drzwi, momentalnie dziwnie się poczułam. Wiedziałam, że coś tu nie gra. Kiedy weszłam do środka, poczułam zapach zgniłej wody. Moja koleżanka miała złotą rybkę, jednak jej akwarium było całkowicie wyschnięte, a rybka leżała martwa na jego dnie. Wybiegłyśmy stamtąd, nie myśląc nawet o pakowaniu jej rzeczy. Nie poszłyśmy jednak prosto do mnie. Stanęłyśmy na jednej z zatłoczonych ulic w środku miasta, oczekując chwili wytchnienia. Kiedy dotarłyśmy do mojego mieszkania, usiadłyśmy na łóżku i przez długi czas myślałyśmy, co możemy zrobić. W końcu poszłyśmy spać. Gdy obudziłam się rano, zauważyłam mnóstwo nieodebranych połączeń od mojej mamy. Oddzwoniłam, a ta zapytała, czy jestem teraz z kimś w moim mieszkaniu. Tak, a czemu pytasz? Odpowiedziałam. Prawie się rozpłakałam, gdy zaczęła opowiadać mi o swoim śnie. W jej śnie wielki i chudy mężczyzna z wielkimi oczami wpatrywał się w okno mojego mieszkania. Dlaczego ona nie wychodzi? Dlaczego, dlaczego, dlaczego? Powtarzał wciąż mężczyzna, wpatrując się przez okno. Moja mama podbiegła do niego krzycząc, co ty wyprawiasz? I wtedy się obudziła. Będąc szczera z mamą, opowiedziałam jej o wszystkim. Powiedziała, abym nigdzie nie wychodziła z przyjaciółką, więc ta mieszkała u mnie przez jakiś miesiąc. Jeden ze znajomych jej mamy był szamanem. Powiedział, aby jej córka trzymała się blisko swojej przyjaciółki, a wtedy będzie bezpieczna.
Byłam przekonana, że jej dom jest nawiedzony przez jakiegoś ducha i zastanawiałam się, dlaczego nie wejdzie do mojego mieszkania. Wtedy uświadomiłam sobie, że gdy się tu przeprowadziłam, mama kupiła mi rytualną sól odstraszającą złe duchy. Oprócz tego jeden z moich znajomych, który jest mnichem, pewnego razu mnie odwiedził i poświęcił moje mieszkanie. Może to dzięki temu mój dom jest bezpieczny od złych duchów. Niedługo później mojej koleżance udało się wyprowadzić z tamtego miejsca, a właściciel nie egzekwował żadnej kary przez zerwanie umowy. Wydaje mi się, że niektóre mieszkania mogą mieć bardzo mroczną przeszłość.